Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Beskid Śląski dzisiaj na tapecie. Ruszyłem z miejscowości Twardorzeczka. Jeszcze przez chwilę asfalt. Ja tą drogą kiedyś zjeżdżałem i z tego zjazdu pamiętam, że tam były bardzo strome odcinki. A więc zobaczymy teraz z drugiej strony, czy to się uda podjechać w ogóle. Czy tam już będzie wypych, bo nawierzchnia powinna puścić. Może nachylenie nie puścić. No i właśnie o tym odcinku mówię, to już się zaczynają te stromizny, ale droga bardzo urokliwa właśnie przez to, że prowadzi wzdłuż tego potoku. Manetkę blokady zawieszenia ustawiłem sobie w to pośrednie położenie, czyli tak zwane trailowe, to co trochę pomagało tutaj z przyczepnością. Dobra, na razie 1-0 dla mnie, podjechane. No i kolejna taka ścianka. Tutaj wyłożyli te ścianki takimi kamieniami, żeby tego nie zmywało. Nie wiem, ile to jest procent podjazdu, ale tak na oko z 200. 2-0 dla mnie. Ale to jeszcze nie koniec. I kolejna. 3-0 dla mnie. Ale to jest chyba... To jest chyba najgorszy przeciwnik. Załatwimy go powoli, że niby nam nie zależy, że tak sobie tylko tutaj poglądać przyjechaliśmy. A jak będziemy na górze, to on się nawet nie zorientuje, co tu się wydarzyło. Zorientował się i wybił mnie z rytmu. Ale już troszkę wysokości zdobyłem, co nie? Końcóweczka została. A i tak to wytnę i zmontuję, także podjechałem.
Jest i niebieski szlak. Tak, tymi drogami gospodarczymi wjechałem na niebieski szlak. Wszystko podjechałem, w ogóle się nie zatrzymywałem. I teraz niebieskim do czerwonego. Tak, wdrapałem się mniej więcej na tą taką docelową wysokość. Teraz trochę czasu właśnie spędzę bez jakichś większych zmian wysokości. Tam w oddali Skrzyczne. Banalna rzecz, a potrafi bardzo odświeżyć nasze jakieś tam regularne jazdy. To znaczy jadę szlaki, które znam, ale jadę je w odwrotnym kierunku. Zbliżam się do hali Radziechowskiej. No i właśnie, ja nawet u siebie pod domem, jak mam taki swój lasek, w którym jeżdżę, ostatnio zacząłem jeździć te same pętle, ale w przeciwnym kierunku. I naprawdę można się zdziwić, jak zupełnie inaczej ta ścieżka, którą doskonale znamy, wygląda, jak ją jedziemy w odwrotnym kierunku. No i ja dzisiaj między innymi mam w planie przejechać fragment zielonego szlaku z Magórki Wiślańskiej w stronę Malinowskiej Skały. Do samej Malinowskiej nie będę dojeżdżał, ale ten zielony przejechałem kilka razy, przewędrowałem kilka razy, ale zawsze w tym samym kierunku. Zawsze od Malinowskiej Skały w stronę Baraniej. Jest i źródełko moje. Motylek. Zawsze trzeba pokazać, że się jest wrażliwym na piękno przyrody. Kolejny motylek. No to ruszam dalej czerwonym w stronę Magórki Wiślańskiej. I tam będę odbijał już na wspomniany wcześniej zielony. Cała ta moja wycieczka to będzie jakieś 45 km, z czego 30 w terenie, 30 po górach i około 15 takiej dojazdówki już asfaltami.
Magura Radziechowska. Jeśli macie przyjechać w Beskid Śląski na rower i macie do wyboru tylko jedną trasę, tylko jeden dzień, to zdecydowanie okolice Skrzycznego, Malinowska Skała, Magura Radziechowska. A ja zmierzam tam. To jest zielony, czyli do Magurki i w prawo na zielony. Po lewej Barania Góra. Z dużo większą łatwością pokonuję większość tych podjazdów tutaj kamienistych. No na hardtailu tego nie potrafiłem zrobić. To, ile daje przyczepność tylnego koła na tych podjazdach przy pełnym zawieszeniu, to naprawdę jest nie do przecenienia. Jasne, że nie podjeżdżam wszystkiego, ale naprawdę podjeżdżam dużo więcej niż byłem w stanie podjechać hardtailem. No to lecimy zielony. Dobra, speniałem, a można było tu zjechać.
Lubię ten zielony szlak, bardzo widokowy. Przynajmniej jeszcze, póki ten las nie podrośnie. No tak prawie 2 godziny się już bawię. I przejechałem aż 10 km w 2 godziny. To tam byłem, jak wam mówiłem, że tu będę. Końcówka jeszcze podjazdu na zielonym i potem będzie zjazd w stronę Malinowskiej Skały. A ja Malinowską Skałę pominę i odbiję na szuter, na drogę gospodarczą w stronę Przełęczy Salmopolskiej, w stronę Białego Krzyża. No i dwa zdania wam chcę powiedzieć o słuchawkach, które mam, bo dostałem je do recenzji od dystrybutora. One mają jakąś taką śmieszną nazwę Haylou Pure Free BC01. Umówiłem się po okresie testowym z dystrybutorem, że nie będę ich recenzował, bo moim zdaniem mają po prostu kiepską jakość dźwięku. Natomiast on się zgodził na to, żeby o tym powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że mimo wszystko, mimo tej słabej jakości dźwięku, to są najlepsze słuchawki, z jakich do tej pory korzystałem. Bo są pierwsze słuchawki, których w żaden sposób nie gubię, nie wypadają z uszu, nie czuć ich w trakcie jazdy. No więc mimo to, że ta jakość dźwięku jest taka sobie, grają dużo gorzej niż jakieś tam najtańsze JBL za 30 zł na kablu, no to faktycznie w ogóle ich nie czuć, nie przeszkadza ta słuchawka w uchu, no bo ona nie jest w uchu. Dosyć długo pracują na baterii, 8 godzin deklaruje producent i tak faktycznie jest. Natomiast no, ta jakość dźwięku jest taka no, bardzo, bardzo taka sobie. Podcasty ok, przy muzyce ten dźwięk jest bardzo płaski. Także Tyle Wam mogę powiedzieć o tych słuchawkach. Jeśli dla Was priorytetem jest wygoda korzystania ze słuchawek i to, żeby one gdzieś tam nie wypadały, żeby można je było założyć na głowę i o nich zapomnieć, to jest to jakaś opcja do rozważenia. No a jeśli zależy Wam na jakości dźwięku, no to to na pewno nie jest dobra opcja. Sam się czasami dziwię, że coś przejeżdżam. Już jestem pewien, że zaraz, zaraz się skończy jazda, a jakimś cudem udaje się to przepedałować. Dobra, i teraz będzie ten odcinek, na którym wiem, że są takie właśnie schodki, gdzie jest zawsze wypych. Zobaczymy, jak to będzie z drugiej strony wyglądało. To jest właśnie tutaj. O kurczę, udało się to zjechać. Nieźle. Dobry.
Dzień dobry.
Nie ma co straszyć ludzi. Turyści piesi niekoniecznie będą wiedzieć, co my tutaj chcemy wyprawiać na rowerze. Tonę czy nie utonę?
A tutaj w tym miejscu bomb track, bo kiedyś tu się wybrałem na gravelu. Mam takie dobre pomysły często. No tutaj w tym miejscu bomb track mnie przerzucił przez kierownicę. Znaczy bomb track, no pozwoliłem mu się przerzucić przez kierownicę. Tak, to jest ten moment, w którym zjeżdżam z zielonego, nie podjeżdżam na Malinowską, taką znaną i lubianą drogą szutrową w stronę przełęczy Salmopol i w stronę Białego Krzyża. Okej, chyba jednak będzie potrzebna interwencja. Przebiłem oponę niedawno z tyłu. Ja byłem zdziwiony, bo byłem przekonany, że w nowym rowerze przyjdzie opona, znaczy przyjdzie koło z dętką. Nawet tam nie zaglądałem, także tutaj mój grzech ignorancji. Także byłem przekonany, że jeżdżę na dętkach. Stwierdziłem, no rower nie jest mój, więc nie będę tutaj przechodził na mleko, bo rower i tak idzie do zwrotu, więc zostawię go tak jak jest. No i złapałem gumę u siebie lokalnie pod domem i zdejmuję oponę, żeby <laughs> wymienić dętkę. A tam nie ma dętki. Po prostu mleko wyschło, więc koło pewnie dosyć długo czekało, zanim ten rower do mnie trafił. Nawet jakby nie wyschło, to pewnie i tak by nie uszczelniło, bo potem w domu dolałem mleka i nie uszczelniło tego otworu, był dosyć duży, więc wsadziłem ten taki sznureczek. No i chyba mimo wszystko nie trzyma ciśnienia, bo tak się robi coraz bardziej miękko i miękko. No to to już jest za miękko. Teraz znajdę to miejsce naprawy. O, tu jest ten sznureczek właśnie. On się trochę wysunął, bo ja go przyciąłem. Ha, ciekawe. Musiały go te kamienie trochę wytargać po prostu z tej opony. No nic nie będę robił, dopompuję po prostu i będę co chwilę kontrolował to ciśnienie. Mam dętkę oczywiście ze sobą, ale traktuję jako ostateczność. Na razie spróbuję podratować. Więc mam do wyboru albo przejmować się dziurawą oponą, albo zjeść rogalika z czekoladą. Także wybieram rogalika z czekoladą. Dobra, jedziemy dalej.
Grabowa, 905 metrów nad poziomem morza. Także przełęcz Salmopolska za mną. I teraz dalej czerwonym w stronę Kotarza. Tam skok w bok na Halę Jaworową. Przejedziemy czy nie przejedziemy? Uuu, ale emocje. Ale emocje były. Ale przejechaliśmy. Prawdziwy daredevil ze mnie. Ależ odwaga. Zrobi to jeszcze raz. Tak, on to będzie robił jeszcze raz. Niemożliwe. Jasne, no jak już nie będzie wyjścia i nie da się jechać, no to trzeba wsadzić tą dętkę. <coughs> Ale wsadzanie dętki do opony, która jest zalana mlekiem, no to nie jest najprzyjemniejsza rzecz. Wszystko to jest potem tym mlekiem zaklejone. No i teraz właśnie ten skok w bok takim singielkiem. Ach, cóż za widok.
Hala Jaworowa, przepiękne miejsce, ale w rękach prywatnych. W rękach prywatnych i z taką no, wiszącą nad tym miejscem groźbą zabudowy infrastrukturą turystyczną. Ach, trudny temat zawsze, kiedy się styka taki interes publiczny z dobrem prywatnym, ale chyba w takich wyjątkowych sytuacjach to prawo własności powinno być słabsze niż takie dobro jak dobro krajobrazu na przykład. Więc ile się da, trzeba chronić tą halę. I dalej w stronę Klimczoka, ale na sam Klimczok nie będę wjeżdżał. Jakieś 25 km za mną. To już w zasadzie ostatni ten fragment tej górskiej trasy szlakiem oznaczonym jako rowerowy. Podjadę w okolice Klimczoka. No i tak mi się dobrze jechało szutrem, że przegapiłem jeden zakręt. Tak, przez zagapienie zafundowałem sobie niepotrzebnie wypych. Ostatni punkt, jeśli chodzi o wspinaczkę. Teraz już w dół, żółtym. Przede mną Klimczok. Jak wam wspomniałem, Klimczok pomijam. Jestem na szczycie Magura. Górka równie przyjemna jak Klimczok, a praktycznie nikogo tu nie ma. Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. Poniosła mnie fantańska ułozja. Łońska fantazja. I teraz nie tylko z tyłu mi ucieka powietrze, ale z przodu też jest flap. Mam nadzieję, że to tylko gdzieś tam przy tym lądowaniu po prostu powietrze uciekło. I że jak to dopompuję, to pojedziemy dalej. Oj, panie, panie, co pan robisz?
Wiecie co? Czasem to ja nie grzeszę inteligencją, nie? Przecież jak złapałem gumę w tamtym kole i wiedziałem, że jest wyschnięte mleko, no to mogłem się domyślić, że w przednim też będzie wyschnięte, nie? To nie było takie trudne. No i teraz co? Jakaś dziura, słyszę, że powietrze ucieka, ale nie ma mleka, więc nigdzie nie ma bąbelków, nie widzę, gdzie to ucieka. Więc cały dzień nie chciałem wsadzić dętki do tylnego koła, dopompowywałem. No i dobrze, bo dętkę mam tylko jedną. Jakbym ją wsadził do tylnego koła, to teraz nie miałbym czego wsadzić do przedniego koła. No a tak to dętka wchodzi do przodu. Ale tutaj wam pokażę też, bo to też jest dobra nauczka. Zobaczcie. Za słabo przyciąłem ten, już wam wspominałem o tym, za słabo przyciąłem ten sznurek do naprawy opony i on z każdą chwilą jest wyrywany na zewnątrz, także muszę go przyciąć tutaj, żeby mi na tych ostatnich kilometrach go nie wyrwało, no bo już jestem bez zapasu, ale to się w miarę uszczelniło. To w końcu po którymś tam dopompowaniu i może też jak ten sznureczek się wysuwał, w końcu to zadziałało. Wrzucamy dętkę i będzie trzeba spokojnie zjechać na dół. Także z żółtego trochę odbiłem na czarny, krótki fragment czarnym. No i teraz takimi jakimiś zrywkowymi drogami tutaj lecę w dół. No cóż, na horyzoncie widać cywilizację. Także mi zostało jakieś 10 km, żeby zamknąć pętlę. To już będzie nudna asfaltowa jazda. Także wycieczka z przygodami. Sprawdźcie, czy macie wyschnięte mleko w oponach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trasa oczywiście będzie na Stravie. Link w opisie do tego filmu. O, miało być nudno i asfaltowo, a jest fajny szuterek. No nie, nie, jednak głównie jest asfalt.